Wszystkim hej, jesteście na kanale Stefan Bajka na Dobranoc. Dzisiaj opowiem wam o książce Wędrowcy. Napisała tę książkę Joanna Papuzińska. Myślę, że tą książkę znają wszyscy. I, no, a, i autora też. Ta książka polegała na tym, że był tam młodszy brat i siostra. I, i, i siostra nienawidziała swojego brata, bo on zawsze czytał, a, siostra, a brat nienawidział i siostrę, bo ona zawsze go okłamywała, kiedy on, ona chciała, żebyś on wyszedł z szafy, że on tam coś robił. I kiedy ona chciała uderzyć go patykiem, i, i zaczepiła, za, zaczepiła paprotkę i mamy, a tą paprotkę podarowała i, i ciocia Marychna i paprotka, i tam i garnek, w której była paprotka, się rozbił i tam wyleciał jeszcze jakiś klucz i brat powiedział, że patrz, jest twój rodzinny klucz. No te przygody były ich bardzo fajne. Oni też znaleźli wyjście i kiedy oni przyszli do domu, jeszcze Wigilii nie było, bo była czwarta godzina, dwudziestego czwartego grudnia. I, i książka jest bardzo fajna, mogę pokazać wam i takie, no, obrazy. No, że jest taki obraz jeszcze gdzieś. Takie, no, że kiedy tam rozdział jest. Pamiętam, że w siódmym rozdziale jest jeszcze obraz. O, taki jest tam, gdzie dziecko jest. I powiedziałam, tata, mamo, wstać. No i mogę powiedzieć, że na, na tym mogę już kończyć. Byliście na kanale Stefan Bajka. Dobra, stawcie lajki, subskrybujcie i wszystkim pa.